Godziny treningów ciężkich na siłowni, wyczerpujących, męczących, na pełnej pompie, jak to robili sami. Pompki, tysiące, miliony niezliczonych w przerwie między sezonami. Cały czas ćwiczyłem, cały czas byłem na pełnej pompie, gdyż już był nowy sezon. Podpisałem kontrakt z najlepszym zespołem na świecie, w którym występuje Pastor Maldonado. Wiadomo, który to jest. Jest to zespół Lotus Mercedes. Także trzymajcie się mocno, gdyż lecimy z nowym sezonem i będzie mega ostro. Także lecimy! Siemaneczko wszystkim, witam serdecznie w pierwszym odcinku mod 2.15. Oczywiście nie zwracajcie uwagi troszeczkę na tą kierownicę zbugowaną. Niestety ten mod jeszcze nie jest perfekcyjny, ale chciałbym wam to zaprezentować. Bardzo ciężkie kwalifikacje, 19. pozycja startowa, ale jesteśmy nastawieni bojowo do walki i nie damy się. Chujowo, ale bojowo, jak to mówią.
To twój pierwszy wyścig. Podejdź do niego na luzie.
Dobra, jest mod, także ten do niszczenia się bolidów, także muszę uważać na starcie. Już nie będzie kamikadze 10 pozycji, bo po prostu jak kogoś uderzę, to skończę w kawałkach. Także muszę bardzo uważać na starcie. O, łamane skrzydło.
Niedozwolony manewr. Oddaj pozycję po dostanie wykazę.
Niedobrze. Uwaga, manory, manory! Jestem na 20 pozycji.
Uszkodziłeś przednie skrzydło. To nic poważnego, więc nie zjeżdżaj. Trzymamy się planu.
Tam z przodu jakaś walka Valtteri, Bottas, Massą, Grosjean jest na 12 pozycji. Od zewnętrznej, tak jest, udaje się nam wziąć kolejną pozycję. O, tu Hülkenberg chyba bez skrzydła, bo tak zahamował. Nie wiem, co się stało, ale jest walka przede mną straszna. Bottas, Valtteri, co ty zrobiłeś? Oczywiście poziom komputera, legenda.
Świetny ruch, świetny plan.
Tam ostra walka z tyłu za mną. Liczę na jakiś safety car, który mi ułatwi życie. Na razie wszyscy jadą dalej. Ja bez kawałka. No spokojnie. Jezus Maria, ale do mi cisnąć. Szczerze, <laughs> ten bolid jest tragiczny. Nie będę się czaił, ale będę walczył nim ile wlezie. O, ktoś odpadł. Jeden bolid. Jakiś bolid odpadł. Ciekawe kto. Dwa bolidy! Uuu, panowie. Spokojnie. Nico Hülkenberg. Atakuje mnie ostro. Bo nie mam mocy, dawaj. Udało się.
Ale brak mocy silnika Renault po prostu tutaj boję się, co będzie na Bahrajnie albo na Malezji, gdzie są bardzo długie proste. No widać, że jest słabszy silnik o 20-30 koni. I teraz w tym sezonie najnowszym zmienili już na Mercedesa. Chwała im za to, że mają Mercedesa, bo silnik jest o wiele lepszy. Widzieliście, jak skończył Daniel Kwiat. No nawet nie skończył, bo nawet nie zaczął, więc nie ma o czym mówić, bo w ogóle nie dojechał do pierwszego okrążenia. Ja wymieniłem najlepszego kierowcę w historii w tym zespole, czyli Pastora Bombardiera Maldonado. O, już się pojawiłeś? Nie no, zobaczcie. Walka. Z czym ja tu mam walczyć? <laughs> Dawaj, dawaj. W płot mu wchodzę i nic nie daje.
Sądzimy, że będzie sucho przez cały wyścig.
Marcus Ericsson za mną. Jeszcze gorszy kawałka skrzydła tracę koło sekundy gdzieś na okrążeniu, więc tym bardziej jest ekstremalnie. Dałem na realistyczne damage mod, czyli naprawdę jak puknę kogoś lekko. No nie no, Ericsson będzie mnie wyprzedzał? Patologii. Chyba jestem bez formy, albo zły setup ustawiłem. Taki zrobiłem na szybko, na 2 minuty, to chyba jest jednak
Dostępny na tym okrążeniu. Pamiętaj, że możemy z niego korzystać w specjalnych sekundę za bolidem, który chcemy wyprzedzić.
zły setup. No, żeby mnie Ericsson cisnął. Dawaj, Lotus. Pokaż, że potrafisz. Byłeś taki dobry w sezonie 2.13, 2.12. 2.11 też mógł być dobry, ale niestety wtedy Roberto się rozwalił. I już po karierze chłopaka. 3 sekundy w dwa sektory. Ale Grosjeana dogania, zobaczcie. To jest jednak różnica, że Force India jest o wiele szybsza od Lotusa tutaj. Ericsson za mną cały czas. Nie no, śmieję się, bo to jest taki śmiech przez płacz. Są oczywiście wgrane realistyczne opony, które dziwnie się świecą. Pierwszy raz to wszystko sam widzę, więc jak są jakieś bugi, błędy, to no, kwestia czasu do wyeliminowania oczywiście, nie? Jezus Maria. Ericsson za mną. Come on, Fuli, wyciśnij z tego auta wszystko. Jeszcze jakiś safety car. Caterham! Nie!
Że Hülkenberg powinien niedługo zjeżdżać do boksu w przeciągu kilku okrążeń.
Ach! Kamui Kobayashi teraz za mną chyba jest. Nie, Ericsson. Kamui jest za... Muszę oszczędzać opony.
Bolid za nami ma lekko uszkodzone przednie skrzydło.
Jak w ogóle wasze odczucia na temat pierwszego wyścigu dla mnie?
Nie wygląda to poważnie.
Pokaz Hondy. Po prostu to, że Magnussen w ogóle nie dojechał, gdzie bolid jest zakręcony kurek o połowę mocy i ten silnik jednak dalej nie wytrzymał, to jest dla mnie bardzo niepokojące. Aż tak chyba nawet źle nie było z Lotusem, z Renault. A może i było. No ale aż taki spadku mocy nie mieli, że Jenson Button, mistrz świata, musiał się bronić heroicznie przed Force Indią, która też nie jest w wielkiej formie. Bo przecież Nico Hülkenberg był albo siódmy, albo dziewiąty. Nie pamiętam dobrze.
Miej świadomość, że masz jedną sekundę przewagi nad samochodem z tyłu.
Także no coś tu jest naprawdę nie tak. I oczywiście Jenson był ostatni, bo nawet przegrał z nim. Był na 11 pozycji. I tak był przede mną lepiej niż ja teraz, więc... <laughs> Już zjeżdża? Roman? O. Szybko. O, tu mamy Ericssona, który chce mnie wyprzedzić. Marcus Ericsson. Kierowca Saubera teraz. Wchodzę w jego podwór.
Pamiętaj, aby korzystać z systemu DRS w celu zyskania przewagi szybkości podczas wyprzedzania.
O, ale było blisko. Defensywny manewr Fuliego, ale to było blisko końca naszego wyścigu. O. Kibice szaleją. Ale naprawdę było blisko Crasha Bandicoota. 11 pozycja, ale niektórzy już byli w pit stopach, więc nie zachwycałbym się nią za długo. Ciężko z tym bolidem. Te opony naprawdę są jakieś dziwne. Nie podobają mi się. Muszę je zmienić chyba. O, to nie wiem, zainstalowałem jakiś najlepszy niby mod. One się świecą jak psu jajka.
Rozgrzewaj opony, rozgrzewaj opony.
Kurwa, dawaj, jedź, że ty kurwa złomie. Czemu to nie chce jechać? Powiedzcie mi, czemu to nie ma tempa? Ericsson mnie ciśnie, nie? Chyba ten tor nie pasuje za bardzo temu bolidowi. Albo muszę zmienić ustawienia kompletnie. Prześlijcie mi na jakieś na Malezję ustawienia. Jak możecie w komentarzu czy tam na Steamie, bo długo nie jeździłem w F1 2014 i chyba wypadłem mega z formy z ustawieniami i z jazdą w ogóle też. Choć nie no, ogólnie z jazdą czuję się nawet dobrze, że nie mam jakichś mega uślizgów bolidu czy coś.
Zjazd do boksu pod koniec okrążenia.
Uuu, chyba był taki kontakt. Mam nadzieję, że się nic nie uszkodziło mi, ani jemu. A, przyblokowałem.
Opony podstawowe zatwierdzone na następny zjazd do boksu.
Ktoś odpadł? 19? Ciekawe, co się stało.
Dużo paliwa, mamy dużo paliwa. Można zmienić mieszankę na drugą lub trzecią, jeśli potrzeba.
Ale łapie trawy. Boję się o ten mod, że ktoś mnie puknie lekko z tyłu. I skończę niedobrze. Co sądzicie o formie Ferrari w Kimiego? Szkoda mi go było, że na początku dużo stracił, ale później ładnie odrabiał, a na końcu jego mechanicy i dupa, kurwa, wielka jedna kupa i Kimi odpadł.
Nie zapomnij wjechać do boksu pod koniec okrążenia.
Szkoda mi go bardzo było, on zawsze ma pecha. Ostatnio i mnie to zaczyna bardzo denerwować, nie chcę tutaj się wyrażać niekulturalnie, ale ja to blokuję półstawki.
Uważamy, że bolid za tobą jedzie na pełnych obrotach. Próbuje zmniejszyć stratę.
Ło, jaka podsterowność, Boże święty.
Mamy przewagę nad bolidem przed nami w sektorze drugim.
Ja chcę zjechać.
W sektorze drugim.
Ze mną zjeżdża Zaubor jakiś. Zutil jeszcze jest. Muszę właśnie znaleźć moda na ich. Na Zutila. Zmiana skrzydła. Pięknie. O, to się zbugowałem w tym pit stopie. No dużo ma bugów, no co zrobię, no to jest nowy mod. No nie, wyprzedził mnie Zutil. No nie, suka bliacio.
Jedziesz po białej linii, nie skręcamy.
Suka bliac, jak ruskie w CS-a. Suka bliac. Chuj żopa.
Nie możesz już wjechać do boksu, więc dbaj o opony.
Vamos, vamos, kekeramos. Dobra, ciśniemy teraz. Nowe skrzydło, może będzie lepsze tempo. Od razu jest mniej lepsza przyczepność przodu. Ale tył to zawsze będzie też wielka zagadka Lotusa. Co on ten tył mój bolidu zrobi? Czy mi spierdzieli, czy będzie jechał prosto, czy jak? I zapraszam oczywiście też do ligi, która robi powrót do Licz.
Nasze dane wskazują, że silnik ma odpowiednią temperaturę.
Jadę startował GP3 oczywiście. Mojej ukochanej F1 2.13, a nie tej zburaczałej 14. Gdzie tam F13 naprawdę czułem się bardzo mocno. Czułem się naprawdę, że tam potrafię śmigać na poziomie, zobaczcie, światowym. A tu reprezentuję poziom podwyrka.
Twoje tylne koła są chyba zimne. Spróbuj je rozgrzać.
Daniel!
Daniel Kwiat, ale było. Dawaj, dawaj. No zobaczcie, na czwartym biegu jeszcze mi broni się. Daniel Kwiat kontra Fuli. Kobayashi. Ależ manewr Fuliego.
Ma jest 3 miejsca przed tobą.
Kumitsu. Kumitsu. Kobayashi ma wrócić i podobnie słyszałem bardzo takie plotki, że ma jechać w tym Manorze. Wow. Jeżdżę bokiem. Co się będę pierdzielił? Nie, ustawienia mam piździet. Skrzydło dałem chyba 3-4, żeby zabezpieczyć tył, ale przód to jest po prostu piździet. No po prostu ten bolid nie ma prędkości, nie ma mocy. Muszę chyba przerzucić się na CS-a. Na CS-a trochę trenuję ostatnio, przyznaję się bez bicia, ale no czasem średnio idzie, nie jestem jakiś tam proces team typu Izak czy Pasza Biceps. Gram tak no Silver i 2 <laughs> poziom 3 może, max. Ale też mam dopiero 6 godzin zagranych, więc nie spodziewam się, że będę od razu walił heady z dupy, nie? I zróbcie też, czy łapki w górę dajcie, jak wam podoba się ten motyw, że rozmawiam sobie i jadę, czy wolicie taki skrót, szybki, na szybsze momenty i po prostu to wszystko. Ojej, oj.
Nasze dane wskazują, że bolid przed tobą jest w strefie oszczędzania paliwa.
Ericsson! Nie! Ty chuju!
Jego czasy będą nieco niższe niż normalnie.
Nie. Ale kraksa! Kara razy jeden. O, w mordę.
I po twoim przejazdzie już będzie
O, w mordę. Safety car. Muszę zjechać. Kurwa mać.
Kara przejazdu przez boksy za niespołeczne zachowanie.
Co ja zrobiłem?
Nic już z tym nie możemy zrobić.
Zapomniałem, że jestem mod.
Skup się i zjedz serwisowy w przeciągu najbliższych 3 okrążeń.
<laughs> Szybko do boksów. Ale jestem głupi.
Nie możesz teraz odbyć kary przejazdu przez boksy.
Jezus Maria.
Będziesz musiał zaczekać do wznowienia.
Tego nikt nie widział. 4, 8, szukam 5, dobra. Tego nikt nie widział. Nie, no ten bolid jest ciężki, no. Będzie dużo z nim męczarni. Kondiasz też fajnie nagrywa. Wkurwił się, nagrał 2 godziny odcinek z F1. Pierdolę, kończę to. Trzeba czekać na 15 też, no co ta 15 pokaże, ale
Okej, zakaz wyprzedzania.
Będę walczył jeszcze tym Lotusem, próbował w Monako, na pewno w Monako mogę tam powalczyć spokojnie, dobre punkty, bo to jest tor pode mnie, mój styl jazdy. I tam tak aż bolid się nie liczy, sami widzieliście, że potrafiłem walczyć z komputerem, Julien Bianchi. Nawet dobre pozycje. Ale na przykład ten tor to jednak strasznie boli. Musi być mocny i dobry, żeby coś tu powalczyć, bo inaczej no, daleko się nie pojedzie, nie? Zacząłem coś sprawdzić, czy safety car działa. To jego wina, on się wepnął i <laughs> uderzyłem go i karambol roku zrobiłem. Suka bliec, kurwa, na pastora się śmieje, a sam żem odjebał. Drugie skrzydło, panowie. Są jeszcze jakieś? Spodziewajcie się mnie częściej. Jeszcze mam karę. Kur. Ostatni będę, nie? Fuli, kurwa. Drugi VR i <laughs> jest no w przedostatniej pozycji.
Możesz włączyć tor jest silny.
Teraz muszę dogonić stawkę. O, co jeżdżę na szybszej? Bo mnie popierdzieliło też. Powalczymy o najszybsze okrążenie <laughs> wyścigu. Ja już nie wiem, naprawdę, to jest... Ten wyścig to jest tragedia na razie, no. Chciałem dobrze do Lotusa, ale na razie jest kiszka. 20 sekund do Chiltona, dawaj, dawaj. Zanim jest safety car, to ja no będę ostatni, no nie ma szans. Chyba, że mi karę zniknie jakoś. 19 sekund? Boże, ja zapierdzielam. Jaką ja miałem stratę do tej czołówki, to ja nawet nie chcę wiedzieć.
Rozgrzewaj opony, rozgrzewaj opony.
O Boże. No to normalnie tempem wyścigowym. Jak mam zwolnić, dołączyć do kolejki, jak muszę ją najpierw dogonić. A za mną jest to? Bianchi. Ktoś zjechał. Nikt jeszcze nie widzę żadnej kropki, więc nie jest za dobrze. On zdążył zjechać do boksu, wjechać jeszcze prawie przede mną. No wiem, przecież, ale jak go nie widzę, to jak mogę go wyprzedzać? <laughs> Żuję bolid ile mogę, chcę dogonić tamten. 14 sekund, no to już jestem blisko. O, teraz fajnie się idzie. Miękka mieszaneczka i te całe skrzydło to jest naprawdę fajna kombinacja. Teraz mi się idzie naprawdę dobrze. Teraz czuję ten bolid jak w kwalifikacjach, który mi poszło bardzo dobrze. O, kogoś dogoniłem. O, zjeżdża akurat, a ja akurat dogoniłem.
Samochód bezpieczeństwa zjeżdża na tym okrążeniu. Utrzymuj temperaturę opon i hamulców. Będzie musiała być wyższa przed wznowieniem. Utrzymuj temperaturę.
Wjeżdżam na karę od razu.
Romain jest tuż przed tobą. Uważaj, bo jest trochę wolniejszy od ciebie.
Może się jeszcze raz zderzą. Kogoś wyprzedzę. Jakby nie miał kary, to bym mógł teraz powalczyć, a tak to... No jadę.
Teraz, teraz jedź.
Ale jestem głupi. Siema, siema, siema panowie, siema, siema, mechanicy. Wszyscy się na mnie patrzą jak na debila, a ja jestem na 17 pozycji. Tor jest czysty, bo jestem kurwa ostatni.
Tor jest czysty, tor jest czysty.
Dobra, walka. Jeszcze dogonię kogoś. Już teraz?
Jury wyścigu zezwoliło na wykorzystanie systemu DRS.
A nie trzy okrążenia? Szybko, bardzo szybko. No także na razie przejąłem syndrom pastora. To bolid jest skażony po prostu jeszcze nim i jadę jak on. Choć pastor nie jest wolnym kierowcą, no to nie ma co mówić, ale no dużo się rozwala bardzo i to jest jego największy błąd po prostu. Że nie jest, potrafi jechać wyścig dobra, nagle jebut z kimś, Crash Bandicoot i wszyscy się dalej śmieją. Dawać. 15,5 traciłem. Może coś odrobiłem? 0,2. Tylko
Następny samochód wyprzedza cię tylko o około 15 sekund.
ostatni będą pierwszymi jeszcze, zobaczycie.
15 sekund do następnego bolidu.
To dopiero początek naszej przygody.
Twoje tylne koła są chyba zimne. Spróbuj je rozgrzać.
Bardzo się podoba tej grze Williams. Jest naprawdę fajnym bolidem, jest prostym do prowadzenia. Ma ten silnik Mercedesa oczywiście, to jest kolejna zaleta. A ten bolid jest trochę ciężkawy i prowadzenia plus jego tempo jest zabójcze. Tak się te bolidy nie rozwalają. Tylko ja zrobiłem ten karambol największy. Ale ten fan jest, naprawdę jest realistycznie. Jak lekko pukłem i podpadło mi skrzydło, tak jakby było naprawdę. A ja w ogóle nie zwróciłem uwagi na niego, tak nie wiem, jakoś nieskoncentrowany byłem i safety car, kara. I pozycja jaka jest, taka jest. Wolę dojechać w jeden kawałku.
Strata wynosi 15 sekund.
Już raz się <laughs> rozwaliłem nawet.
15 sekund do Lotosu.
F1 2.13, tam byłem mocny. Moja kariera ogórkiem. To były czasy ogórkowe. Szkoda, że ogórków już więcej nie ma. Ja ogórkiem to tam cisnąłem, było ostro. Pozycję, na podium byłem w Kanadzie. Ogórkiem. I to na legendzie oczywiście, nie? To trzeba było nierealistyczne, <laughs> że pod Caterhamem potrafiłem wjechać sobie na podium, nie? No, taki mam cel, panowie, taki mam cel.
Do mety zostało już tylko kilka okrążeń.
Dowieźć samochód do mety. Już się w nic nie wpierdzielać. Ładnie dojechać. Chyba na padach się nawet lepiej jeździ w formułę niż na tej kierze. Cały czas tył tak mi... Potem tracę na wyjście, o patrzcie. I musi pobrzęczeć i dopiero... O, i jeszcze raz pobrzęczeć. To już jest około 0,3 straty. Już jest 0,3. Na każdym wyjściu sobie policzcie. To macie ile na krążowo. Na przykład jeszcze raz, o. On nie może pojechać tak, on lekko, lekko ma odchylenia tyłu. Przez to tracę ten czas cenny, który nie pozwala mi walczyć z tą czołówką. O, i potem nagle wchodzi w jakąś dziką podsterowność, czyli skręcić z lewej do prawej, a on w ogóle nie chce skręcić.
Rozgrzewaj opony, rozgrzewaj opony.
Trochę uczyłem się na tym na fizyce i na automatyce i mogę potłumaczyć, jak to wygląda. O, głupia strata czasu kolejny, lekki uślizg. Próbuję biegi w górę, mieć wyższy bieg o jeden, żeby zmniejszyć obroty, żeby tył bardziej stabilnie chciał wjechać, tak. Może troszeczkę wolniej, ale bardziej stabilnie. Nic nie daje. On dalej będzie szarpał jak szalony. Dlatego tak czasem dobrze jeździłem, potrafiłem zrozumieć ten bolid, a tak to mogę tylko zrozumieć, ale to nic nie daje. Próbuję jego największe atuty używać, czyli brak <laughs> prawie ich. O. Dzika podsterowność. Ale będziemy walczyć. Mówiłem przed odcinkiem, chujowo, ale bojowo. Tego się panowie trzymamy. Tak samo w szkole mówię. Często jest ciężko coś zaliczyć, ale idę z nastawieniem, że jest chujowo, ale cały czas będziemy walczyć i będzie bojowo. O, Vettel już wygrał. Gratulacje do Sebastiana i jego młotka. O, teraz się ładnie wlałem w te zakręty. Siódemeczka. Może ktoś karę ma. O, pyk. To jest fajnie, bardzo elegancko człowiek jedzie, ale no nie ma tej takiego, jak to mówi, pasza powera. Pasza biceps, biceps always with you. Woo! Woo, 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 woo. No niestety, ostatnia pozycja. Kolega Romał też nie najlepiej. Ciężki naprawdę wyścig. Czuję się, jakbym przebiegł półmaraton. Tempo moje. Także zabójcze. W punktacji jesteśmy bardzo wysoko. Chcecie więcej kariery i mojej walki z tym bolidem? Ja to rozpracuję ten bolid. Będę oglądał filmiki, jakie ustawienia zrobić i będę walczył. Oczywiście obiecuję. Także komentujcie, subskrybujcie. A gdzie oni dalej kurwa jadą? Chuj tam, dla nich się wyścig nie skończył, mało im. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.